Ech, to jest menu.
Czekoladowe M and M's lecą w kulki.
To jest taki ostry ból. Czuję po prostu blokadę tutaj.
Wielu z nas wciąż nie wie, jak rozpoznać ból zatok i jak skutecznie z nim walczyć. Dlatego Ibuprom Zatoki już od ośmiu lat prowadzi gabinet zdrowych zatok. Dziś jesteśmy ekspertem i wiemy, jak rozwiązać problem. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Lecz zatoki kompleksowo. Dokładne oczyszczenie nosa z zalegającej wydzieliny to istotny element leczenia zatok. Tak działa nowy Hipertonic Spray.
Wkrocz do świata nieskończonej rodzinnej rozrywki z PlayStation trzy, gdzie kluczem do zwycięstwa jest ruch i gdzie czekają na Ciebie najnowsze filmy na Blu-ray. A Wonderbook przywołuje do życia niezwykłe historie. Świat pełen zabawy dla całej rodziny. Na PlayStation trzy każdy znajdzie gry i filmy dla siebie. Nowe P S trzy dwanaście gigabajtów z grą Wonderbook Księga Czarów. Teraz w MediaMarkt za jedyne tysiąc czterdzieści dziewięć złotych.
Wywołałeś lawinę euforii i to tylko za złotówkę. Dzięki Orange. Odpakuj, szalej na Facebooku i innych portalach społecznościowych z BlackBerry Curve dziewięćdziesiąt trzy dwadzieścia za złotówkę. Jupila! Radość zmienia się z Orange.
Promocja dla klientów Plusa. Ustaw za darmo hit Kaskady Rhythm of the Night jako sygnał oczekiwania na połączenie, który usłyszą znajomi, dzwoniąc do ciebie. Wyślij S M S o treści C A na bezpłatny numer osiemdziesiąt osiemdziesiąt dziewięć.
Ten prezent ucieszy każdego. Specjalna edycja produktów witaminowych Vigor w wyjątkowych, świątecznych opakowaniach. Twoi bliscy będą zdrowo zaskoczeni. Świąteczny tonik Vigor Cardio w promocyjnej cenie w drogeriach Super-Pharm.
Gdy mój króliczek ma gorączkę i coś go boli, nic go nie bawi. Wtedy daję mu nowy Ibum Forte. Ma pyszny malinowy smak, więc go szybko połyka. Młodszy Antek, gdy ma gorączkę, też dostaje nowy Ibum Forte. Ta sama dawka jest w mniejszej ilości płynu i maluchy łatwo przyjmują lek. Dzieci nie płaczą, a ja jestem spokojna. Ibum Forte malinowy. Gorączka i ból z głowy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
F N F. Wyprzedaż do minus pięćdziesiąt procent.
Tak przypalonego tłuszczu nie muszę już wstępnie czyścić.
A to dzięki nowej tabletce Somat, najlepszej do zmywarek. Nowy Somat rozpuszcza się szybciej i jest najlepszą tabletką do zmywarek.
<laughs> Po prostu perfekcyjny.
Nowy Somat Express Power.
Gotowa na perfekcyjny makijaż?
Nowy podkład Rimmel Match Perfection sprawia, że makijaż jest tylko twoją tajemnicą.
Przyznaj się.
Nie do wykrycia w żadnym świetle. Perfekcyjne dopasowanie przez cały dzień. Śladów brak. Zachowaj to dla siebie.
Zagadka rozwiązana.
Nowy podkład Match Perfection. Rimmel.
Get the London look.
Mm. Najdłuższe rolki nigdy się nie kończą.
Ignition sequence has started. Three, two, one, zero.
Stało się. Już w kioskach najnowsza książka z płytą zespołu Masters. Najlepszy prezent gwiazdkowy. Książka z płytą zespołu Masters. Już w sprzedaży. dwanaście utworów, a wśród nich hity lata. Bella, Szukam dziewczyny i Viva Polonia. Patronami medialnymi płyty są Polo T V i Super Express.
Polecam tę płytę. Paweł Jasionowski, Masters.